Witam, tu Aristejo. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku pokonaliśmy poborcę podatkowego, który namiętnie atakował mnie księgą podatkową. I cóż, pogadajmy, możemy się pochwalić. Dobrze cię widzieć. Udało mi się załatwić sprawę z poborcą podatkowym, który cię prześladował, Mario. Może należałoby go zarazić malarią, a później przeprowadzić na nim sekcję, jak na żabie. I jakie to słodkie. Myślisz jak prawdziwy naukowiec. Kto by pomyślał, że istota ciemności tak bardzo może poświęcać się dla nauki? A może masz ochotę zająć się jakąś interesującą pracą bez problemów z funduszami? O! Czyżbyśmy sugerowali jej, że możemy wykonać jakąś dobrze płatną pracę? A w ogóle zauważcie, że bardzo ładna jest. Taka bardzo... Z przyjemnością. Mam już dość ciągłego myślenia o poborcach podatkowych, królewskich wyzyskiwaczach i gremlinach w młynku do kawy. Ruszajmy prędko. Ale dokąd? Ty będziesz się zajmować nauką, a ja będę rozwiązywać problemy. Czyżbym dostał nowego gościa? Maria z pewnością okazałaby się pomocna sprawie mroku, o ile tylko znajdziesz dla niej zajęcie pozwalające na kreatywną swobodę i zapewnisz nieograniczone środki. Ale to właśnie ja mam ograniczone środki. I tu jest problem. Co się tutaj zmieniło? Nic się w sumie nie zmieniło. Chyba mam do schronienia z nią się udać. Czyli tak, tutaj już wszystko zostało obadane. Wiecie co? Udamy się do tego schronienia, bo naprawdę... Bo może być tak z Łucją, że po prostu to spowoduje gwałtowny postęp w naszej misji. Tutaj tradycyjnie zostawimy statek i szybciutko do schronienia. I musimy pogadać z duchem mroku. Oto Maria Curie, słynna uczona z Inselburga we własnej osobie. Mario, przedstawiam cię samemu duchowi mroku.
Miło cię poznać, Mario. Wiele słyszałem o twoich talentach naukowych. Mam nadzieję, że spodoba ci się praca w naszym zespole. Specjalnie dla ciebie zbudowaliśmy dom. Gratulacje dla wszystkich zebranych z okazji otwarcia działu badawczego. Poprowadzi go słynna Maria Curie. Duch głośno bije brawo. Czuj się jak u siebie w domu, Mario. Aha, ja miałem właśnie coś takiego zrobić. Miałem ten dział badawczy rozwinąć. Ale on coś mówił o jakimś domku. Czy tutaj? A, nie, nie, to może po prostu będzie tutaj stała. I będzie mi pomagać. Tak się cieszę, że cię widzę. Zaczęłam już urządzać dział badawczy. W tej chwili nie mamy wystarczającej ilości ekspertów i sprzętu, ale ponoć sytuacja ma się poprawić lada chwila. Jak ci idzie urządzanie kryjówki? Niezbyt tu przyjemnie, ze względu na ciągły mrok i wilgoć, ale zespół jest doświadczony, a społeczność niezwykle przyjemna. W jaki sposób może ci służyć dział badawczy? To może być ciekawe. Po kolei. Masz dla mnie coś nowego? Wow. Plus 10 do many. Mikroskop. <laughs> Artefakt. Nie no, z nią nie będziemy walczyli, więc można powiedzieć, że... Wow, wszystkie odporności plus 5. No tak, ale ja noszę ubranie, które obniża koszt demonów. Plus 500 do dowodzenia. Regalia i zobaczcie, to będzie można ulepszać z czasem. Plus 2 do intelektu, plus 5% do złota artefakt. Nie no, na razie nad tym się głównie bym zastanawiał. W sumie mogę już teraz kupić, bo to akurat nie stoi na przeszkodzie. To też mogę kupić, to są małe pieniądze. No tego nie będę nosił, bo jednak wolę to, co mi daje te 20% taniej. To nie jest mi tak bardzo potrzebne. Pogadajmy. O, opowiedz mi o tych artefaktach, Mario Curie. Starożytne legendy głoszą, że wiele lat temu potężny król starożytnych królestw postanowił, nie będę cię zresztą zanudzać elementami pozanaukowymi. Zdarzyło się to, co zwykle się dzieje w tych głupich bajeczkach. W każdym razie artefakty te można wykorzystać w różnych badaniach naukowych. Przykładowo, dzięki nim będę mogła wzmocnić atrybuty broni twoich wojowników.
Atak nie jest dla mnie w tej chwili najważniejszy. Ulepszyć atak. Właśnie tego potrzebuję. I teraz co ja mam wybrać? W sumie wolałbym intelekt. Ale wybierzmy to. Atak nie jest dla mnie w tej chwili najważniejszy. Jak sobie życzysz. Jeśli zmienisz zdanie, w każdej chwili mogę dokonać ulepszenia. Super. A na mej drodze stanęły niespotykane wojowniczki, wampirzyce. Kobiety wampiry? To interesujące. Nigdy wcześniej o nich nie słyszałam. Przydałyby nam się te wojownicze niewiasty. Jeśli ci śpieszno, mogę użyć metody naukowej kopiowania z natury. Jeśli przyprowadzisz mi 10 tych wampirzyc, postaram się je wytworzyć w naszych laboratoriach. Zgoda. Wiem nawet, gdzie można je kupić. Tam u Carmilli. Dobrze, ale zobaczmy jeszcze z tym atakiem. Ulepszyć atak? Właśnie tego potrzebuję. Oczywiście zdajesz sobie sprawę, że cały proces jest dość kosztowny. Wymagane są ogromne ilości złota, by wydestylować atak z artefaktu. Co więcej, kolejne etapy wymagają jeszcze więcej złota, zgodnie z prawami fizyki naszego świata. Pierwszy etap kosztował będzie 10 tysięcy sztuk złota. Wiecie co? Ja muszę sobie to przemyśleć. No. Nie. Nie będziemy na razie ryzykować. Czyli tak, tu. Tu mogę jednego. To co, już kupmy go. Tak. I coś tu mruga. Tak, sprowadź 10 wampirzyc do Marii Curie. Możemy nawet się tam Aha, nie ma miejsca. Aha, nie ma miejsca, no właśnie. Czyli tak. <laughs> Aha, nie ma miejsca. <laughs> Ha. Nie, nie, to wiecie co? Teraz to jednak się skupimy na walce. Tak więc powracamy. A tu. I oczywiście popłyniemy na Inselburg. Ale kolejną walkę zobaczycie w następnym odcinku.